A jak zwykle fotoradar Nowego Dworu ustawiony w sposób. Teraz się okaże jaki, czy prawidłowy, czy nie. Z tego co mi wiadomo, fotoradar nie powinien stać w weekend. Z tego względu, że strażnicy tak deklarowali, że w weekendy nie robią, no ale jednak się okazało, że jednak stoją. Zaraz sprawdzimy ustawienie muszką, szczerbinką. A w zasadzie mnie to nie wygląda, żeby to było dobrze ustawione. Jak zwykle Straż Miejska nie potrafi ustawić tego kąta. Niestety ludzie się na to nabierają, bo muszą za to płacić. Wypoziomowany jest. No. Powiedzmy, że na granicy wypoziomowania. Ale szukamy Straży Miejskiej, gdzie może być. Pewnie gdzieś się schowali. Zaraz ich znajdziemy. W stronę Malborka, no, powiedzmy, że ich trochę widać. Ale od strony Nowego Dworu ukryty fotoradar się ludzie potrafią łapać. No i mamy pana strażnika miejskiego. No i strażnik się ukrywa na posesji prywatnej. Wejść nie można.
O i właśnie się pan złapał Volvo. Pozdrawiamy pana. Piękna pamiątka będzie z wakacji. Pan strażnik miejski ma autko włączone. Chłodzi się klimatyzacją.
A przepraszam, a dlaczego pan tutaj prywatną posesję fotografuje? Dlaczego pan to fotografuje?
Ja strażnika miejskiego fotografuję.
Czy pan policję wezwać? To jest prywatna posesja.
Może pani wezwać. Posesja jest teraz...
Telefon. To jest prywatny teren, dlaczego to jest tak? Nie odzywaj się.
Pan schowany na terenie prywatnym. Chciał zadzwonić na policję, ale chyba się trochę na prawie nie znają, bo teren prywatny, czyli jakby nie było mieszkanie, dom, jakakolwiek, to jest część krajobrazu, więc jak najbardziej mam prawo nagrywać.
Dzień dobry, proszę tu przyjechać, bo na teren prywatny robi zdjęcie.
A pan o tym po prostu nie wie. Z właścicielką posesji. Dzień dobry.
No co to się dzieje?
Co to się dzieje? To znaczy ja monitoruję od pewnego czasu właśnie, jak strażnicy miejscy ustawiają fotoradar. Z tego względu, że kiedyś zostałem oszukany przez nich. Fotoradar był źle ustawiony, niezgodnie z instrukcją obsługi.
No, Moje.
Poza tym kąt ustawienia jest źle ustawiony.
Proszę pana, ja panu powiem tak.
No.
Pan ma jakieś przeszkolenie?
Przeszkolenie?
Tak.
Nie, ale zapoznam się bardzo dobrze z instrukcją obsługi.
No to są pewne instytucje, do których może pan to zgłosić.
Dobra, na tą chwilę da pan dokumenty, tak?
Co ma wspólnego nagrywanie? No nagrywa się pojazd, tak?
Tak, pojazd.
Co ma wspólnego nagrywanie pojazdu ze źle ustawionym fotoradarem?
Że strażnik się ukrywa.
Tak się ukrywa.
Ukrywa się.
Schowany.
On powinien monitorować, według instrukcji obsługi, powinien monitorować ruch na drodze.
Nie wiem, gdzie pan wyczytał takie informacje, ale radziłbym poczytać jeszcze.
Instrukcja obsługi Multanova 6F.
A poza tym tu nie było właśnie nagrywane, jak tu pani stwierdziła, że posesji, tylko samego samochodu.
Wie pan co? Zgłaszająca została przez was pouczona. Jeżeli gdziekolwiek pojawi się jej posesja, dom, jej osoba nagrana na filmie jakimkolwiek, jej, tak jak powiedziałem, jej wizerunek lub posiadłość zostanie gdzieś ujawniona, będzie miała prawo złożenia zawiadomienia i może wystąpić na drogę cywilną.
Jak panu strażnikowi zwróciłem uwagę, żeby włączył silnik, to na złość włączył, żeby... Nie wiem, po co to zrobił. Mamy takie prawo nie inne. I mimo tego, kiedyś właśnie jak zwróciłem uwagę, że stawał na chodniku, to doskoczył do mnie z rękoma, gdzie mam to nagrane też.
No to
Nie pan spokojnie, pan chodzi.
Wie pan co to jest stalking?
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 Bardzo dobrze wiem.
Proszę się pod tym kątem zastanowić.
Panie Dariusz, ostrzegam, tak jak kolega mówi, tak? Żeby nie było widać posesji, cokolwiek będzie pan robił z tym.
Znaczy, ale posesja to jest jakby nie było część krajobrazu. Samej posesji nie nagrywałem, tylko nagrywałem tam, gdzie jest samochód. Nie chodziłem, nie nagrywałem całego terenu.
Ja pana, my pana tutaj pouczamy tak, żeby pani nie miała podstaw później na drodze cywilnej do występowania jakichś
Tak. Znaczy jakby nie było, no zobaczcie chyba jako krótka, to ma prawo, tak? No ma.
Tak, samo pan ma prawa i ona ma prawa, także
Ale jak państwo znacie się na prawie, tak? No to posesja to jest część krajobrazu, tak?
proszę pana,
Czy się mylę?
to będziecie sobie rozstrzygali na drodze cywilnej, jeżeli będziecie.
To raczej nie jest krajobraz, a infrastruktura.
No właśnie, o.
No właśnie.
Część infrastruktury.
Panie Dariusz, słyszy pan? To jeżeli chcecie docekać swoich praw, zapraszamy do sądu na drodze cywilnej, tak? My tutaj do tego poza legitymowaniem was nie mamy nic do robienia.
Policjant nie jest przeszkolony do stawiania fotoradaru. Więc proponuję, jeżeli pan ma jakieś uwagi co do fotoradaru, proponuję się zwrócić do fotografa i zwrócicie mu na to uwagę, tak?
Zdarzałem się. Udało.
Dobrze, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.